Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj przyjechałem nad rzekę, jestem nad rzeką w tej chwili. W dzisiejszym dniu będę chciał złowić, nastawiam się szczególnie na klenia. I co? Jeszcze cel jest też, żeby pobić swój dotychczasowy rekord. Dotychczas złowiłem. Mój rekord wynosi 43 cm długości klenia, także zobaczymy, czy mi się uda pobić ten mój rekord, czy nie. I zaraz Wam co, pokrótce powiem, co dzisiaj będę stosował na przynęty. Tak, mam kukurydzę, kupiłem kukurydzę, będę łowił na pewno na kukurydzę. Chleb, kupiłem dwa chleby, będę nęcił i będę łowił na chleb. I co? I powiem Wam szczerze, i mam jeszcze pętko <laughs> śląskiej. Może się to wyda dziwne, ale tam w komentarzach, jak wstawiłem film na grupie, to komentujący mówili, żebym spróbował na kiełbasę. Także dzisiaj jest ten dzień. Jestem ciekawy, czy coś na to uderzy. Także zobaczymy, no. Także pokrótce tyle. Co, wędkę Wam pokażę, jaką mam. To jest wędeczka o długości 4,20, spławiczek ile gramowy? 6-gramowy. To do śruciny, wiadomo, to jest zwykły zestaw, prosty. Haczyk czwóreczka. O, haczyk czwóreczka. I co? I to by było na tyle. Zaraz chleb rozrobię. Namoczę chleb. Wrzucę, przynęcę i poczekam z 20 minut i wtedy zacznę łowić. Także zapraszam do oglądania. O, sobie rozrobię chlebek. Nie wiem, nie będę rozrabiał może wszystkiego. Nie wiem, czy coś dzisiaj w ogóle będzie, czy będą dzisiaj jakieś brania. Myślę, że powinienem coś złowić. No i zaraz jeszcze drugiego troszeczkę mam. Zaraz namoczę sobie. Poczekam 20 minut. Aha. Dobra. Wody trochę naleję. Dobra. Ja się namoczy troszeczkę ten chleb. Poczekam chwilę.
No już to zrobiłem sobie chlebek. Tak to wygląda, taka papcia wyszła. I co? I zaraz idę tutaj sobie troszeczkę dalej. O. Gdzieś tutaj w tym miejscu. O, jeszcze ktoś tu, już ktoś tu był, bo patrzę, buteleczki sobie, puszeczki sobie leżą po piwie. Także o, stanę sobie tutaj. I zaraz rzucę kilka. O, i troszeczkę podsypię tego chlebka. No. Zobaczymy, czy ten kleń podejdzie. Dobra, że jeszcze może zraz rzucę. Dobra, myślę, że na razie starczy. Teraz idę sobie w inne miejsce i za 20 minut tutaj przyjdę i zobaczę, czy te klenie już tutaj się pokazały. Dobra, przyszedłem już po 20 minutach i zaraz zobaczę. Założę, tak jak mówiłem, na pierwsze moją przynętą będzie kiełbasa. Plasterek. Wezmę sobie o taki plasterek kiełbaski. Nie wiem, może na pół jeszcze przetnę. O, i to na hak założę. No i zobaczę, no, czy mi się uda coś <laughs> na to złowić. O. Kiełbasa śląska idzie do wody, zobaczymy. Pierwsze wstawienie. Bo zaczep. Zaczep. No dobra. Pierwsze wstawienie na kiełbasę. Na razie nieskuteczne. Rzucamy drugie wstawienie.
No i dobra. Teraz wyciągnę zestawik i spróbuję. Kiełbasa na razie nie zdaje egzaminu, ale spróbowałem. Może później jeszcze w dalszym łowieniu też spróbuję w innym miejscu. Na razie do wody. A jak w kilku miejscach nie będzie brało, po prostu trzeba będzie ją zjeść i to wszystko. No. Także zamiast ryby to ja ją zjem. Dobra. Teraz spróbuję na kukurydzę. To jest trzy wstawienia. Zobaczymy. No. Słoneczko się przebija. Dobra, i zarzut. I pierwsze wstawienie na kukurydzę. Dobra, na kukurydzę nie brało. Rzuciłem kilka razy, nic, nawet dotknięcia nie miałem. I co, wracam do chleba. Składam na haczyk chlebek. O, ściskam mocno. No i zobaczymy pierwsze wstawienie na chlebek. O.
Nie wiem, czego wyciągnę. Ale bydle. Nie wiem, czy to idzie. Się zaczepiłem. Ale idzie chyba. Nie wiesz, jak to jest, jak to jest. Nie, to musi być ryba. Bo coś idzie. Ale bydlak. O, w las chyba. W las zaczep. Kurde, zaczepiłem. Ja ci nie mogę, ale klenicho było. Dobra, popuszczę, może ucieknie może z tej pułapki się uwolni. Jest. Jest, gdzieś go tutaj mam. Jest. Ale kurczę kleń. Ale klenicho. O, jeszcze spławik. Jeszcze mój ten spławik. Jak go teraz wyciągnąć? Muszę go ciągnąć sam do tego, do siebie. Ale pięknie. Pięknie, bo tak go nie wyciągnę. <laughs> Ale powiem wam, kurczę. Ale numer. Jeszcze spławik wyciągnąłem. Dobra, spokojnie, spokojnie. <laughs> Ale ładny. To kleń jest kleń. Dobra, chodź tutaj, kolego, chodź tutaj. Żeby mi nie uciekł. Ładny klusek. Chodź tutaj, kolega. Jest, udało się. Ładny. No, może to nie jest mój rekordowy, ale kurczę, warunki trudne. Dość daleko wziął. Ale jeszcze powiem wam zestaw. Wyciągnąłem ten, nie wiem, z 2 tygodni, co byłem tu ostatnio. Także klenia złowiłem i swój zestawik złowiłem, też wyciągnąłem. Także super. Cieszę się bardzo. Idę zaraz, zmierzymy, ile on ma. <laughs> To nie jest mój rekordowy, ale fajna ryba już.
Dobra, szybko, szybko, szybko. Miareczka. Zobaczymy. Mój pierwszy kleń dzisiaj na chleb oczywiście wziął. Na kiełbasę próbowałem nic, na kukurydzę nic, a tu... O, i zobaczcie jeszcze co ciekawe. A, jeszcze stary zestawik wyciągnąłem i to jest mój, bo 2 tygodnie temu tutaj łowiłem i po prostu urwałem, a dzisiaj się udało. Kleń, razem z kleniem wyciągnąłem swój zestaw. Stary. No chodź, chodź tutaj kolego. Zaraz się wypuszczę. <laughs> Ładny klenik. Chodź tutaj nie ten. Nie denerwuj się. O. Nie, takie 30 parę centymetrów. Ale zabawa już była. Zaraz zobaczymy. Zmierzymy go. Ile on ma? 32 centymetry. 32 centymetry klenik. Także. No i co, zaraz go wypuszczę i łowimy dalej. Dobra. Wypuszczę teraz tego mojego klenika. Płyń kolego. Po tatusie, po mamusie. A, poszedł. Nie był to rekordowy, ale cieszy. Pierwszy mój kleń dzisiaj. Już jestem teraz w drugim miejscu i powiem wam słabiutko. Na razie jednego złowiłem. 33 cm. I przyjechałem w drugie miejsce, ale tu dzisiaj taka pogoda jest, deszcz pada od czasu do czasu. Ale się nie poddaję, może jeszcze uda mi się coś złowić. Na kukurydzę nic, na kiełbasę powiem wam, już praktycznie zjadłem ją. Też rzucałem kilka razy i też nic, nawet dotknięcia nie było, także. No i łowię teraz na chleb, na to co złowiłem. Pierwsze wstawienie na razie w drugim miejscu, na razie słabiutko. Mam rybę. Co to? Płotka, ale ładna płoteczka. Ja mam drugą rybę. <laughs> Na chleb płoteczkę złowiłem.
Zobaczcie. Nieduże, no ale myślałem, że to klenik. No ale płoteczkę wzięła, to może coś się odezwie. Dobry znak. Jest ryba. O kurde, ty. A, już po nim. Zaczep.
Czekaj.
Może zaczep był.
Nie, na pewno nie było. Ciągnęłeś za dużo. Mówiłem ci, że w zielsku. Idziemy.
Czekaj. Może puści, ty. Albo ziele było, nie? Co?
W zielsku siedzi.
Kurde. Ale to kleń był na pewno. Czułem, jak chodził. Ty, już nie ma.
Zaczepu nie ma?
Puścił. Mam, tylko nie wiem, co to jest. <laughs> Kurczę. Ty, może to być jaś, nie?
Nie, zobaczymy. No, ale kleń raczej.
Kleń?
Kleń.
No w końcu. Płotka jest? Kurde. To po taką rybę tu przyjechaliśmy, no panowie. Ale ładna jaka, ja ci nie mogę. Tutaj to by nawalił tej płoci, co? Ja ci nie mogę, jaka eska. Nie wiem, że to takie płoci biorę. <laughs> To jest chłopiec, tylko 20 parę, nie? Ale ładna płoteczka, no uciekaj. Daj tego chleba. Kurczę, Seba.
Ale ładna płoteczka.
Ja pierniczę. Nie mów, że to takie płocie są.
No.
Gdzieś tutaj te branie były, nie?
No.
Nie, gdzieś to jedna była.
W tych rejonach. Nie, ale przesunie się, po prostu zacięłeś, ciągnie się agresywnie i ona się przesuwa ta ławica. 110 minut będzie znowu na przykład ryba tutaj.
Tam już ziele, nie? Zaraz będzie.
Nie, tam jest upłycenie, tam nie ma zielska. Tam jest piasek.
Aha, bo to już tam mówiłeś.
Tak. Ja tą rzekę tutaj znam. Puszczę, puszczę, niech to płynie.
No.
Także już będę dzisiaj kończył moje łowienie. Nagrywam z samochodu, bo powiem Wam szczerze, że przed końcem łowienia zaczął troszeczkę deszcz pruszyć i już nie chciałem się na dworze nagrywać. Podsumowując moje dzisiejsze łowienie, powiem Wam tak, złowiłem jednego klenia, dwie płoteczki i co tam jeszcze? A, jedno branie miałem, także w późniejszym czasie dołączył do mnie kolega, ale już i tak się nic nie zmieniło. Tylko powiem Wam szczerze, pogoda była strasznie dokuczliwa. Co pół godziny tak wiatr, deszcz i tak na zmianę i tak to. I warunki dzisiaj były dość trudne, także. Ale jestem zadowolony, miło spędziłem czas, także jeśli filmik się będzie podobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Także z góry dziękuję i pozdrawiam, cześć.